W ramach Akademii Pełnej Zdrowia na spotkanie zostali zaproszeni seniorzy. Z myślą o tej grupie zorganizowano wydarzenie pod nazwą Bilans Seniora.
W ramach Akademii Pełnej Zdrowia staramy się, aby też profilaktycznie o Państwa zadbać. To nasza taka właśnie październikowa cegiełka. I dziś zaproponowaliśmy właśnie taką, takie spotkanie, spotkanie konsultacyjne, ale też spotkanie edukacyjne dla seniorów z naszego powiatu.
Spotkanie zostało podzielone na dwie części.
Państwo mogą dziś uczestniczyć w prelekcjach, ale mogą też dotknąć badań, które proponujemy w ramach, tak jak powiedziałam, Akademii Pełnej Zdrowia.
W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele różnych stowarzyszeń, Amazonki, gladiatorzy, seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Tutaj akurat teraz piękny gest pani starosty, bowiem październik to jest miesiącem seniora. Wtedy jest dużo imprez różnego rodzaju, ale te imprezy prozdrowotne są szczególnie cenne, bo możemy bez kolejek, możemy skorzystać właśnie z badań, które tu są proponowane, możemy skorzystać z wykładów. Też nam są wykłady bardzo potrzebne, bo wiedzy nigdy nie za dużo.
Kolejnym akcentem dbania o zdrowie seniorów będą badania cytologiczne dla kobiet powyżej sześćdziesiątego czwartego roku życia.